Witamy serdecznie wszystkich widzów przed ekranami telefonów, komputerów, telewizorów czy też innych urządzeń multimedialnych. Oto pierwszy odcinek otwierający nową serię Farming Simulator dwadzieścia dwa o nazwie Gospodarstwo według Andrzeja. Mamy nadzieję, że seria będzie się przyjemnie oglądała i zbierze liczne grono fanów. W tym miejscu nadmieńmy, że całe odcinki tej serii, liczące po około piętnaście minut, będą dostępne do obejrzenia na platformie YouTube, na który serdecznie zapraszamy. Link do kanału znajduje się na profilu TikTokowym. Jeśli oglądasz ten materiał na YouTube, to znaczy, że ta informacja Ciebie nie dotyczy. I pozdrawiamy jednocześnie wszystkich widzów kanału. Na TikToku ze względu na ograniczenie czasowe odcinki będą nieco krótsze. Jeśli film Ci się spodoba, zostaw po sobie lajka i walnij strzałę dla zasięgu, niech będzie o nim głośno, bo jest to nietypowy projekt. Sprawy organizacyjne mamy za sobą, także przejdźmy do odcinka. Znajdujemy się w malowniczej wsi Kolonia. Swoje gospodarstwo prowadzi tutaj pan Andrzej z żoną Jadwigą i synem Szymonem. Areał, jaki jest w posiadaniu pana Andrzeja, to trzynaście hektarów ziemi ornej oraz trzy i pół hektara łąk. Warto tutaj nadmienić, że nasz główny bohater jest związany nietypową więzią, jeśli chodzi o ziemię. Darzy ją ogromnym szacunkiem, daje wszystko co najlepsze, by ta wydała jak najlepszy plon. Takie podejście do gospodarowania nauczył mnie mój ojciec, mawia często pan Andrzej. Takich gospodarzy jak ja już prawie nie ma. Liczy się biznes, komercja i tego typu rzeczy, a zapomina się, że ziemia rodzi chleb i trzeba jej za to być wdzięcznym. Usłyszeliśmy od pana Andrzeja. Park maszynowy na gospodarstwie lata świetności ma już dawno za sobą, lecz pan Andrzej przykłada ogromną wagę do dbałości o sprzęt, bo bez niego nie byłby w stanie obrabiać swoich hektarów. Mimo wszystko z racji upływu lat maszyny się psują, co jest nieuniknione. Na początku filmu widzieliśmy kombajn zbożowy, który uległ awarii podczas żniw. Problem okazał się być na tyle skomplikowany, że pan Andrzej musiał wezwać swojego zaprzyjaźnionego mechanika Adama, który posiada wieloletnie doświadczenie w zakresie napraw maszyn rolniczych. Nasz główny bohater w związku z awarią musiał udać się po części do pobliskiej Agromy, ale na pewno będą mogli go Państwo poznać w dzisiejszym odcinku. Tak więc przed kamerami nasz główny bohater pan Andrzej, któremu oddajemy głos, bo kto lepiej opowie o swojej ciężkiej pracy na roli jak nie on.
Halo, dzień dobry, witam na moim gospodarstwie. Ja jestem Andrzej, no i dzisiaj będziemy sobie pracować, proszę bardzo, tym oto pięknym Ursusem. Z racji tego, że kombajn jeszcze nie został naprawiony, musimy czekać na części, no to postanowiłem nie próżnować, no i będę robił orkę pod rzepak, jak widać. Ogólnie od małego mieszkam we wsi Kolonia, w której się obecnie znajdujemy. Wychowałem się tutaj, no i myślę, że do końca moich dni tutaj pozostanę, ponieważ to jest takie moje miejsce na ziemi, jak to się mówi. Więc no cóż mogę powiedzieć, jestem bardzo związany z rolą, z tymi zwierzętami, które mnie dookoła otaczają. Po prostu to jest moje życie. Mam nadzieję, że te wszystkie moje hektary, tradycje, wszystko co związane, krótko mówiąc, z gospodarstwem, przejdzie na mojego syna Szymona, który jeszcze aktualnie uczęszcza do szkoły, no ale jest również moją taką wyręką. No nie można tutaj e, temu zaprzeczyć, proszę Państwa, bo naprawdę jego pomoc na naszym gospodarstwie jest nieoceniona. Troszkę nasze maszyny już y, lat na karku mają. Ja całą wiedzę przekazuję mojemu synowi, jak ma gospodarować, jak radzić sobie z awariami. Już naprawdę dużo umie, bo tak jak ja po prostu wychowuję się tutaj na roli, na tym gospodarstwie. Z racji, że jest to pierwszy odcinek, to może warto by było tutaj wspomnieć, że nasze gospodarstwo naprawdę już istnieje od bardzo, bardzo wielu lat i przechodzi przez już kolejne pokolenie. No i mam nadzieję, że nowe pokolenie w postaci mojego syna Szymona także to gospodarstwo będzie sobie tutaj kontynuować pracę na nim, no i jak najbardziej może nastąpi jakiś rozwój. Ja ze swojej strony przykładam wszelkich starań, by po prostu dbać o tą ziemię, dbać o gospodarstwo, dbać o maszyny, no i jakoś po prostu na tej wsi sobie radzić. Nie ma lekko, e, jak to mówią, nawet był taki film, e, Słony smak chleba, no ale po prostu trzeba, tak jak mówię sobie, radzić. E, obecnie tutaj dopowiem jeszcze e, taką ciekawostkę, że planujemy troszkę e, dokupić zwierzątek. E, ostatnio udało nam się pozyskać e, kawałek jeszcze dodatkowej łąki, z której będziemy e, mieli paszę dla naszych zwierząt, co pozwoli nam właśnie na e, szerszy zakres, e, jeśli chodzi o hodowlę.
Bo grunty, które posiadaliśmy do tej pory, no na niezbyt wiele nam pozwalały, no i ciężko by było z tego wykarmić jakieś większe statko, a teraz y, dzięki pozyskanym y, jeszcze tutaj dodatkowym już nowym areałom, o którym przed chwilą mówiliśmy, y, rozpoczynamy także hodowlę y, kóz i hodowlę owiec. Jeśli chodzi o kozy, no zobaczymy, ile tam sztuk uda nam się zakupić, bo też jest to wszystko zależne od ceny. Jeśli chodzi o kozy, no na razie też yy, z dostawcą negocjujemy po prostu oficjalną i ostateczną cenę, jaka będzie yy, za te sztuki zwierzątek i ile ich będzie. To też wszystko jest odzależne, no bo no gospodarstwo wszędzie jak wszędzie, więc nie możemy sobie pozwolić na jakąś mega rozbudowaną hodowlę, no bo z czego by to utrzymać i z czego by zakupić te zwierzęta. Moja żona Jadwiga będzie miała też zajęcie, ponieważ będzie produkować kozie sery. Ogólnie już kiedyś yy, miała z tym styczność, no i dlatego postanowiliśmy rozpocząć właśnie taką dodatkową działalność.
I tutaj postawimy kropkę, ponieważ pan Andrzej dostał telefon z Agromy, że są już dostępne części do jego kombajnu, więc udał się pospiesznie je odebrać. Po około godzinie od powrotu pana Andrzeja na gospodarstwo dzięki jednoczesnej pomocy mechanika Adama kombajn został uruchomiony i jak państwo widzą, pracuje już na polu. Trzeba się spieszyć, ponieważ pogoda zaczyna być niepewna, a plon trzeba zebrać jak najszybciej. Mamy nadzieję, że wszystko pójdzie po myśli pana Andrzeja. Wcześniej gospodarz zaczął opowiadać o rozbudowaniu obecnej hodowli oraz o rozpoczęciu hodowli owiec i kóz. Około miesiąc temu zostało postawione nowe pastwisko z myślą o zakupie nowych zwierząt, lecz jak na razie nie tętni ono jeszcze w pełni życiem z racji tego, że trzeba pozyskać środki na zakup inwentarza. Mamy nadzieję, że już niebawem zagroda będzie wypełniona owcami oraz kozami, na które bardzo mocno liczy pan Andrzej, który także chce podbić lokalny rynek produktami z koziego mleka. Oczywiście nie zapominajmy o krowach, które też są nieodłącznym elementem gospodarstwa. Obecnie w oborze zostały same krowy mleczne, ale do niedawna było też tam kilka byków, które osiągnęły odpowiedni wiek i wagę, w związku z czym zostały sprzedane. Tuż przed nagraniami pierwszego odcinka jedna z krów przyniosła na świat potomstwo, a pan Andrzej planuje także kupno kilku nowych sztuk, by uzupełnić braki w hodowli. Wszystko zależy od pozyskanych środków na rozwój, o których mówiliśmy już wcześniej, niemniej jednak mocno kibicujemy naszemu głównemu bohaterowi.
Jak Państwo widzą, udało się nakosić już pełny pierwszy zbiornik, no i obecnie trwa wyładowywanie zboża na moją przyczepę. Mam nadzieję, że plon będzie naprawdę dosyć pokaźny, chociaż ceny w tym roku, jeśli chodzi o zboże, naprawdę nie powalają na kolana. Także często zastanawiam się, gdzie ten świat zmierza, gdzie my idziemy, jak tu ma się produkcja, proszę Państwa, opłacać, jak poniesione koszty są prawie na równi z zyskiem. Także no, naprawdę ciężkie czasy na polskiej ziemi, bardzo nawet bym powiedział ciężkie. Kiedyś nie, nie było jakoś strasznie różowo, kolorowo i lekko, no ale teraz co się dzieje, to po prostu naprawdę, naprawdę, jeśli bym e, był z takiej kategorii rolnika, że nie kochałbym po prostu tej ziemi, to chyba już e, dawno bym po prostu te hektary sprzedał i miał święty spokój. No cóż, ale nie ma co narzekać, bo od narzekania samo się y, nic nie zrobi, także po prostu trzeba główkować, kombinować, działać, no i jakoś ten pieniądz pozyskiwać. Także tak to właśnie, jak widzą Państwo, wygląda. Maszyny moje, no nie są pierwszej nowości, no ale skoro coś działa dobrze, to po co zmieniać? Po co pchać się, proszę Państwa, w kredyty? No i jednocześnie potem nie spać po nocach i główkować, skąd na tą ratę kredytu wziąć. A tak to można również nie spać, no ale przy okazji zająć się swoją żoną. <laughs> Hehehehe. No, tak słowem żartu powiem, już naprawdę na poważnie, to przy moich areałach, e, dobierając kredyty i kupując nowe e, te jądery, nie jądery, kla-, klasy, czy jak one tam są, to proszę Państwa, ja naprawdę musiałbym mocno główkować, żeby tutaj po prostu nie zbankrutować. No ale myślę, że nowe pokolenie rośnie, myślę, że również wraz z tym i w związku również z tym po prostu jakiś ten rozwój będzie po prostu pomalutku postępował. No teraz właśnie chcemy się rozwinąć, jak wcześniej e, mówiliśmy o odnośnie hodowli zwierząt y, i dużo na to po prostu chcielibyśmy postawić, bo jednak y, wydaje nam się, że ta inwestycja, którą mamy w planach i w sumie już powoli realizujemy, przyniesie nam zyski. A co, yy, przepraszam bardzo, yy, bo tutaj akurat jeszcze mam troszkę tremę przed kamerami, yy, powiem tak.
W dzisiejszych czasach naprawdę jest trudno znaleźć w rolnictwie jakąś taką dobrą metodę na zarobienie dużych pieniędzy. Uwierzcie mi Państwo, to jest naprawdę czasami praca przez pot i łzy. Nie inaczej. Możecie sobie pomyśleć, że jestem wariatem, ale to jest czysta prawda. Wystarczy jechać na gospodarstwa, popatrzeć, jak ci niektórzy ludzie ciężko przędą i naprawdę pracują dzień i noc, żeby na ten kawałek chleba zarobić. No cóż, proszę Państwa, nie ma co się smucić, bo nie to ma na celu ten program. Trzeba troszkę porozmawiać o innych rzeczach. Obecnie kosimy sobie pszenicę, no i y, mam nadzieję, że uda nam się skosić przed deszczem. Generalnie tutaj, jeśli chodzi o y, rozwój, o którym wcześniej y, mówiliśmy, y, to chciałbym również może na przyszły sezon y, zmienić ten oto kombajn. Nie będzie to nic nowoczesnego, także nie liczcie na żadne jądery y, klasy czy tam te y, Fergusony, y, no bo na takie bajery to mnie nie stać. No ale chcielibyśmy tutaj zakupić coś pokroju tego kombajnu. Mam nadzieję, że uda się coś fajnego znaleźć, bo niestety ta maszyna jest już wysłużona i w tym roku pokazała nam dobitnie, że trzeba po prostu rozglądać się za czymś innym. No ale tak jak mówię, co by nie tutaj nie robić, to już trzeba będzie raczej zmierzać w kierunku sprzedaży tego sprzętu. Nie wiem, czy połakomi się na to jeszcze jakiś inny gospodarz i będzie chciał to remontować, czy będzie natomiast szło to może na złom, może na części. Ciężko jeszcze powiedzieć, bo na razie to jest tylko taki plan, a jak to finalnie wyjdzie, to okaże się w praniu. Przede wszystkim to chcemy na początek, yy, przede wszystkim też yy, zamknąć temat zwierząt i rozbudowy tej hodowli, o której tak wcześniej mówiliśmy, i dopiero zająć się właśnie parkiem maszynowym. Kombajn jest ważną rzeczą na gospodarstwie, bo zbiera on plony. Co prawda można iść do kogoś wynająć usługę, ale od wielu, wielu lat jest na naszych polach już tutaj koszone własnym kombajnem. Jeszcze dawniej była to Vistula, no i też naprawdę bardzo długo tutaj z nami na tym gospodarstwie żyła, no ale też przyszedł na nią w końcu kres i trzeba było kupić coś innego. Ten kombajn właśnie długo nam posłużył, mimo swoich lat.
to jesteśmy z tego zadowoleni. Co będzie nowym, że tak powiem, starym nabytkiem, to się okaże. No i cóż, proszę Państwa, ja tutaj sobie będę męczył to zboże powolutku, no i myślimy tutaj z realizacją, że już y, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, y, to by było chyba na tyle. Y, został jeszcze kawałek do skoszenia. Mamy też nadzieję, że y, generalnie ten odcinek y, Wam się spodoba, no i że będzie pozytywny odzew y, właśnie ze strony odbiorców. Oczywiście pierwszy odcinek może nie wyszedł idealnie, wyszedł jak wyszedł, ale generalnie będziemy się tutaj z produkcją starali, żeby kolejne odcinki wychodziły jak najlepiej, w jak najlepszej formie. Napiszcie, jaka długość filmików najlepiej by Wam odpowiadała, co zmienić, co poprawić. No, niektóre błędy to akurat sami widzimy, no ale to już nieważne. No ale oby Wam się przyjemnie oglądało, dlatego zbieramy te opinie. No i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, w przypadku TikToka obserwacji, bo wszędzie te materiały związane z serią będą się pojawiać. No i oczywiście to będzie nas napędzać do nowych odcinków. Także za dzisiaj dziękujemy, trzymajcie kciuki, żeby zdążyć przed deszczem. Widzimy się już niebawem w drugim odcinku z kolejnych prac i życia na gospodarstwie. Pozdrawiamy i do widzenia.
Tak więc proszę Państwa, tak jak powiedział pan Andrzej, czekamy na opinię co do filmu. Zachęcamy do subskrypcji, obserwacji i polubienia, jeśli materiał się spodobał.